Cześć kochani, mamy wtoreczek. Zobaczmy, jaka runa będzie nam towarzyszyła dzisiejszego dnia. DAGAZ, jak pięknie. Ojejku, jak cudownie. Otwieramy nasze serca, otwieramy nasze przestrzenie na to, co najcudowniejsze w naszym życiu. Pozwólcie sobie na te wspaniałe, olśniewające zmiany. Pozwólcie sobie dostrzec to, co pozytywne. Pozwólcie sobie na otwarcie się. To, co chciałabym jeszcze tutaj powiedzieć, każdy z nas niesie jakiś balast, tak? Każdy z nas ma tą sferę cienia. Każdy z nas coś tutaj niesie, coś, co przeżył, coś, co w jakiś sposób go też sponiewierało w życiu, tak? Ale należałoby znaleźć w tym równowagę, czyli otworzyć się też na wszystko to, co pięknie nam zbalansuje to, co złego się wydarzyło. My powinniśmy być tutaj, powinniśmy znaleźć ten balans i równowagę. Powinniśmy znaleźć ten moment, w którym wyczujemy, że jesteśmy w tym punkcie zero i wchodzimy na nowe. To jest takie olśnienie, bo DAGAZ też jest runą, która mówi o rytualnym ogniu, tak? Więc też ten ogień może rozpalić się w nas. Ale przede wszystkim bądźcie dzisiaj otwarci na to, co piękne, co dobre. Niech to was niesie, niech oświetla wam drogę, niech ludzie się do was uśmiechają i wy uśmiechajcie się do ludzi. Postarajcie się dzisiaj spędzić dzień bez narzekania, bez mówienia, że coś jest nie do końca fajne, czy takie, czy inne. Otwórzcie się na to, co piękne. Cudownego dnia. Pa!